Słuchajcie, komunikat, hit, temat, 28 kwietnia, czyli tak naprawdę za chwilę, w niedzielę, na wspaniałej strzelnicy, którą znacie choćby z moich filmów, Kochcice Lubliniec, hotel ze spa, z placami zabaw, także zapraszamy całe rodziny na fantastyczne zawody strzeleckie. To nie jest tylko dla super zawodowców, tylko też dla takich ludzi jak ja, a nawet gorszych strzelców. Firma Elbud organizuje doskonałe zawody, to znaczy 150 rzutek na 6 osiach parkurowych, wspaniała pula nagród gwarantowana przez doskonałego sponsora. Każdy zawodnik otrzyma upominek, ale uwaga, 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 hit! Spośród uczestników rozlosowana będzie nagroda o wartości, uwaga, 5000 zł. Także nie tylko dobrzy strzelcy mają szansę, ale ja też. <laughs> I Was też serdecznie zachęcam, a najlepiej z całymi rodzinami, dlatego że jest to wspaniały obiekt, cudowna kuchnia, place zabaw, gokardy, no cuda, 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 cuda. Link do filmu daję Wam też w opisie, żebyście sobie zobaczyli, co tam można spotkać w tej strzelnicy.